Eliksir potrzebny do rozmowy z kurą dostaniemy od Jana Hebera w jego kwaterach w Rogach Południa. Gdy wejdziemy do pracowni, musimy dopytać Jana o przepis, który mamrotał pod nosem, a następnie zgłosić się na ochotnika do testów.
Oh, sorry. Do I know you? Is some local witch? Oh, that was unexpected.
Trunek zażywamy i biegniemy do ogródka na murach. Biała kura to Muriel. Na drugie spotkanie wybieramy się do kół.
Connect, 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 connect. That's the one.
Od głównego rynku zbiegamy schodami na południe i w pobliżu zagrody ze świniami znajdziemy kurę.
I should have stayed in the keep. Oh, you're alive.
Ostatnie spotkanie jest w porzuconych mieczach. Znajdziemy ją na północ od wioski plemienia Toit. Na pobliskiej drewnianej kładce czeka zmartwiona Muriel.
It is you.
Pozwalamy jej się wygadać i przekonujemy ją do latania. Dzięki. Miłej gry.
What? You just want me to flap me wings <laughs> until I magically lift off and fly away? The cold must be getting to you, human. You should find a warm place. But fine, if you're so eager to humiliate me, then go ahead. Watch. Ha! You were right! I'm flying! <laughs>